Siema, zaraz rozpoczynam tabatę. cztery minuty. A zobaczycie, co to ze mną zrobi.
When I grab the mic, it goes off. They wanna catch the wave that I'm on. Their bars make me doze off. You're gonna learn today that I'm on. Come around and take her clothes off. In your case, all of her clothing stays on.
Zapraszam Was na czwarty odcinek serii Road to Shredded Saiyan.
Siłownia, futbol, basen, rower. Czasem tracę głowę, ale radzę sobie, bo mam lat gdzieś tak dwadzieścia dwa i poukładane w głowie, a w mięśniach stal. Spal tłuszcz, rusz dupę, zimny prysznic potem. Dosłownie, chcesz atakować wszystkich potem. To nie są rady z magazynu Forma, pisiorka dla zimnych łokci w Fordach, Escortach.
Siemanko, jest godzina siódma trzydzieści, ja właśnie zabieram się za jedzenie pierwszego posiłku. Będzie to zarazem posiłek przedtreningowy. Coś szybkiego, prostego, smacznego, dodatkowo dającego nam stały poziom energii w ciągu treningu. Także posiłek pierwszy. Wysokotłuszczowe śniadanie jest jednocześnie dość lekką, pożywną i wysokoenergetyczną wersją śniadania, dzięki czemu trening wejdzie jak złoto.
And although time may take us into different places, I will still be patient with you.
Dzisiaj pierwszy trening w naszych oficjalnych sajańskich koszulkach. Także musi być ogień, nogi. Myślę, że pokażę Wam ostatnią serię siadów.
I won't let go. I'll be your lifeline tonight.
I won't let go.
Ostatnia seria siadów, najprawdopodobniej ostatnia, chyba że pójdzie leciutko, no to może jeszcze spróbujemy coś dołożyć. sto sześćdziesiąt kilogramów na osiem powtórzeń. Na tyle kończyłem masę. Jest praktycznie drugi miesiąc redukcji, a siła cały czas, mam nadzieję, że się trzyma. Dlatego jedziemy z tematem.
And if you feel you're sinking, I will jump right over into cold, cold waters for you. And although time may take us into different places, I will still be patient with you. And I hope you know I won't let go.
I'll be your lifeline tonight. I won't let go. Come on, come on, save me from the rocking boat. I just wanna stay afloat. I'm all alone. And I hope, I hope someone come and take me home. Somewhere I can rest my
Science Flex, baby!
Posiłek już gotowy. Jest to jedyny posiłek w ciągu dnia, w którym nie dodaję tłuszczy. Jak widzieliście, w śniadaniu było dużo masła orzechowego, trochę oleju kokosowego, generalnie dwadzieścia pięć gramów tłuszczy w posiłku pierwszym. Teraz byłem na treningu, zrobiliśmy nogi, z czego footage też mogliście już zobaczyć. I teraz czas na posiłek potreningowy. Jest on najbardziej bogaty w węglowodany. Nie miałem żadnego owoca, więc dojem go sobie później. A tutaj jest osiemdziesiąt gramów ryżu basmati, dwieście gramów kurczaka z warzywami, przecierem pomidorowym, żeby nie było sucho. Nie będę ściemniał, że jestem jakimś ifymowcem, wpieprzam śmieci i robię na tym formę, ponieważ moim zdaniem nie jest to najlepszy sposób na redukcję. Wolę jeść czysto, nasycić się jedzeniem, wiedzieć, że dostarczam swojego, swojemu organizmowi wszystkich y, potrzebnych mu wartości odżywczych, potrzebnych mu mikroelementów, potrzebnych mu pierwiastków, żeby on prawidłowo funkcjonował i żeby chciał się pozbywać tej tkanki tłuszczowej. Bo jeżeli będę go karmił jałowym jedzeniem, to owszem, wykreuję deficyt kaloryczny, ale po pierwsze będzie to mniej efektywne, po drugie mniej się najem, po trzecie sam będę miał no wyrzuty sumienia, nie oszukujmy się.
Liczenie kalorii jest spoko, ale liczenie kalorii z głową, gdzie dziesięć procent to jest syf, a nie pięćdziesiąt procent czy sześćdziesiąt procent. Dlatego ja biorę się do jedzenia. Widzimy się w następnym posiłku. Posiłek numer dwa i pół. Nie wiem, jakieś pięćdziesiąt gramów owoców w lemoniadce z słodzikiem, którą zrobił mister Pardixon. A Damian szuka Pokemonów. Jesteśmy w Gdyni, w tle K F C. Czas na kolejny posiłek. Ryż, kurczak, odrobina oleju i do tego kokosowy Matrix. Specjalnie odjąłem sobie trochę tłuszczy i trochę białka z tego posiłku, żeby zmieścić w makro tego Matrixa. Także biorę się do jedzenia i widzimy się w następnym posiłku. Kolejny posiłek, dwieście gramów pstrąga smażonego i dwieście gramów ziemniaków. I do tego warzywa. Wpierdzielem. Jako ostatni posiłek wlecą warzywa gotowane, do tego dwieście gramów kury i coś, co już zjadłem i zapomniałem wam pokazać. Wafle solone kukurydziane, trzydzieści pięć gramów. Do tego jeszcze będzie dwadzieścia gramów masła orzechowego. I tak zamykam mój dzień jedzenia. Generalnie, jeżeli chodzi o kalorykę, to nie liczę kalorii samych w sobie, liczę porcje, liczę ilość białka, węglowodanów i tłuszczy. Według mojego obliczenia jest tutaj dwieście kalorii, czterdzieści gramów białka, nic więcej. Wiadomo, że są tu jeszcze warzywa, które pewnie sumarycznie mają kolejne dwieście kalorii.
Ale nie uwzględniam tego w moim jadłospisie. Jakby co.
E, dziękuję Wam za obejrzenie vloga. Mam nadzieję, że się podobał. Liczę na łapki w górę, liczę na komentarze. Nie zapomnijcie też o subskrypcji. Mm, teraz na, w najbliższy weekend jadę do Płocka na festiwal. Także w następnym vlogu zobaczycie, jak przetrwać redukcję na wyjeździe. Jak ja sobie z tym radzę, jakie mam do tego podejście. Sprawdzajcie mojego Snapchata, Instagrama, Facebooka. Na razie.